Zaczynamy od obierania gruszek. Najlepiej tak, żeby ogonki gruszki nam zostały. Do rondelka wlewamy wino. Do ciepłego wina dorzucamy goździki, łyżeczkę imbiru i około szklanki cukru. Cukier rozpuszczamy i dorzucamy gruszki. Dopełniamy wodą, aby gruszki były całe przykryte. Przykrywamy i na minimalnym ogniu, tak żeby się delikatnie, delikatnie bąblowało, gotujemy około godzinki, półtorej. Kiedy gruszeczki się gotują, przystępujemy do sporządzenia sosu waniliowego. W rondelku zagotowujemy wodę. Dobieramy go tak, aby miseczka, w której będziemy robić sos, swobodnie mieściła się w środku. Do miseczki dolewamy zagęszczone mleko. Czekamy, aż się podgrzeje. Jak mleko nam się już podgrzało, to za pomocą mechanicznej lub zwykłej rózgi dosypujemy budyń. Jak sosik nam wystygnie, około 2 minut miksujemy go jeszcze w melakserze. I mamy idealną, lejącą konsystencję. Nie tylko do tych gruszek, także do innych deserów jest to świetny podkład. Po ugotowaniu gruszki odstawiamy, aby wystygły. Gruszki nam już wystygły. Jak widzimy, mają ładną purpurową barwę. I zaczynamy je brylować. Odcinamy końcówkę z ogonkiem i wydrążamy środek za pomocą drylownicy.
Na talerzyk wylewamy wcześniej zrobiony sos waniliowy. Układamy gruszkę. Wnętrze gruszki napełniamy bitą śmietaną i przykrywamy odciętym ogonkiem. Na koniec możemy jeszcze przyozdobić sokiem.